Wrocławska rzeczywistość. O. To był teoretycznie śmietnik. A. To tu. Fajny ten śmietnik. Witajcie, rowerzyści i kolarze. Dzisiaj do pokazania Wam mam moje nowe buty od Bontragera, dokładnie model Cadence. O, to są takie trzewiki. I zgodnie z informacjami od producenta są to buty do spinningu. Ja na rowerze spinningowym nie jeżdżę, ale mam w ogóle kompletnie inne zastosowanie do tych butów. Te buty mam już gdzieś od około dwóch tygodni. Dzisiaj jest pierwsza przejażdżka na rowerze, taka dłuższa w tych butach, bo głównie póki co służą one mi na dojazd do pracy i na chodzenie w pracy, żeby nie musieć się przebierać. No jest to trochę z lenistwa, ale jednocześnie nie tylko. Bo nie będą mi służyły tylko na dojazd do pracy, a do czego dokładnie to się dowiecie. Jak na przykład jeździ się w nich na rowerze, to zacznijmy od samej konstrukcji. Dobra, zdejmę trzewika, żeby nie było. I tak, but jest wykonany bardzo fajnie, bo tak, na pewno jest on komfortowy z tego względu, że się ugina. Nie jest taki sztywny jak typowe buty do e, roweru górskiego czy też szosowego, więc na pewno nie jest on dobry do sprintów. Kolejną rzeczą, że on ma taką siateczkę, jest bardzo przewie- przewiewny. Do tego ma system BOA, co mi się bardzo podoba i nawet system BOA byłby dla mnie mile widziany w zwykłych butach, takich na co dzień, bo nie lubię sznurówek, nie lubię rzepów, a to jest coś świetnego, bo tylko sobie klikamy, pyk, pyk, pyk i się zaciaśnia. Oczywiście posiada on tutaj system S P D. Jak się przyjrzymy, on jest troszeczkę bardziej schowany yy, niż w typowych ro- butach rowerowych, bo około dwa milimetry niżej niż podeszwa. Efekt jest taki, że jeżeli chodzimy po naprawdę płaskim, równym terenie, to on tak nie trzaska, jak to zawsze słychać, tylko jest on praktycznie bezdźwięczny, chyba że pojawia się jakiś brud, kamienie, wtedy go słychać. Trochę obawiam się konstrukcji buta, a mianowicie tutaj tego wykonania, bo jest on na sznureczku i tutaj w jakichś takich uchwytach z materiału, co na pierwszy rzut oka może się wydawać liche, no ale no Bontrager jest z reguły jest taką marką, że jest pewien tego, co robi.
I tu po części się no, nie obawiam, bo nawet jeżeli to by się rozerwało, no to Bontrager podchodzi tak, że bez problemu wymienia takie rzeczy, więc zobaczymy, jak to się sprawdzi. I tak, pierwsze odczucie moje jakie jest, to że but jest na pewno komfortowy. Przypomina mi on typowy but do biegania, czyli jest lekki, ma komfortowe tutaj te podbicie i póki co przez osiem godzin chodzę w, w nich w pracy i jest spoko. Nie czuję jakiegoś dyskomfortu, aczkolwiek jest jedna ważna rzecz, że jeżeli używamy go do chodzenia, to lepiej, żeby but był trochę poluzowany, żeby nas tam nie ściskał, ale jeżeli używamy go do jazdy na rowerze, to warto sobie tutaj no, jak najmocniej zaciaśnić, wiadomo, że bez przesady. To jest taka sprawa, że jeżeli chcemy się wypiąć i nie ściśniemy go dosyć mocno, to najpierw przesuwa się nam noga w bucie, a później sam but, przez co ciężej jest się wypiąć z bloków S P D. A jak mamy go zaciśniętego mocniej, no to wtedy się przesuwa automatycznie cały but razem ze stopą. Więc jest to bardzo ważne i trzeba pamiętać, że jeżeli używamy go do chodzenia, to wtedy wziąć i poluzować. No i to tyle chyba z konstrukcji i pierwszych wrażeń. Co do samego bloku, to naprawdę nie czuć go, jeżeli stąpamy po twardej powierzchni i w miarę płaskiej. Problem zaczyna się dopiero wtedy, kiedy powierzchnia jest bardzo nierówna i na przykład chodzimy po kocich łbach. Wtedy wiadomo, kocie łby są bardziej wybrzuszone i zawsze stajemy właśnie tak, że ten blok akurat jest centralnie na najwyższej powierzchni. No i tu jest jedyny właśnie minus chyba tego buta, bo wtedy dochodzi do ryzyka, że możemy się trochę poślizgnąć albo sprawia nam to dyskomfort, bo wtedy wbija się faktycznie tutaj w tą część. Ale na płaskich powierzchniach jest ok. Dobra, czas w końcu pojeździć. Zobaczymy, jak się ten but sprawdzi, bo póki co najdłuższy dystans to chyba dwa trzy kilometry, bo mówię, głównie jeździłem tylko do pracy. Nie miałem okazji inaczej przetestować. No i tu plus, że tylko nogę wkładamy, robimy pyk i sobie zacieśniamy w miarę mocno. Nie może być za luźno. Do chodzenia robię tak i tylko tak troszeczkę, a do jeżdżenia robię tak. No i git. To jadę. Zobaczymy, jak się będzie jeździło.
Co do systemu wpinania i wypinania się, to wszystko normalnie jak w zwykłym bucie. O, kaczuszki. Pak, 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 pak. Działa to normalnie, więc bez obaw. A, jedzie wariacik. Myślałem, że wybierze gorszy wariant, ale nie, poszedł na łatwiznę. Kurczę, szukałem obiektu do segmentu i tutaj jest, że to kiedyś był wyznaczony wkoło tego stadionu. Zaczynał się on właśnie tam, po drugiej stronie. Ale teraz patrzę, czego teoretycznie nie ma. Czy go ktoś usunął? W T F. No nic, spróbuję, zobaczę, albo załapię, albo nie załapię. Dobra, jak nie, to wyznaczę na nowo i na spokojnie w domu zobaczę, jaka tu średnia wyjdzie. Generalnie to jest segment, który już nieraz się przemierzałem od kilku lat i nigdy nie mogłem go zdobyć, z tego względu, że mocno mnie wynosi na zakrętach. Zobaczymy, jak tym razem. Eh. No, zmęczyłem się. Uff. Ale z zakrętu jestem zadowolony, bo mnie aż tak mocno nie wybijało jak zawsze. Dobra, chwilę odsapnę i jadę dalej. Naoglądałem się wczoraj filmików, jak wchodzi zakręt. U panu z kanału na M albo z kanału na B. Zakręty nigdy nie były moją dobrą stroną, ale może w końcu się poprawię. Dobra, śmigam dalej. Dzisiaj jadę zgodnie z przepisami, rowerem po ścieżce rowerowej. Można? Można. Model tych butów nazywa się Cadence, więc wypadałoby pojeździć na wysokiej kadencji. Kto zgadnie, ile mogłem osiągnąć maksymalnie? No ale i tak wam nie odpowiem, bo akurat przy tym rowerze nie mam czujnika kadencji. Więc lipa. Ale myślę, że ze sto trzydzieści lekko poszło. Dobra, jeszcze trochę utwardzonej ścieżki w lesie. Powoli będziemy kończyć dzisiejszą aktywność i podsumujemy sobie, e, czy te buty teoretycznie do wszystkiego są do niczego. Dobra, może wypadałoby teraz jeszcze wspomnieć coś o bieganiu, bo jak dla mnie charakterystyka tego buta jest taka, że wygląda on jak but do biegania. I powiem szczerze, że mógłbym w tym biegać, ale głównie po stadionie, gdzie jest miękka nawierzchnia, ewentualnie po lesie.
gdzie nie jest teren za bardzo ubity. Bo przy asfalcie, jeśli jakiejś ścieżce, no może ten blok się tam trochę wbijać, co pewnie na dłuższą metę byłoby niewygodne, ale do takiej aktywności też na pewno by się sprawdziło. Więc teraz tak mi przyszło na myśl, że jakbym chciał pobiegać na stadionie, na którym widzieliście, gdzie próbowałem złapać koma, nie wiem, czy się udało, no to mógłbym na przykład takim rowerem dojechać sobie do stadionu, rower zostawić gdzieś w kącie i zacząć sobie biegać. Nie jest to głupia opcja. Do tej pory, żeby pobiegać na tym stadionie, musiałem wsiąść w samochód, zaparkować, wziąć, to zostawić i iść pobiegać. A tutaj nie. Tu na przykład to jest dobra opcja, bo można na przykład na, na rowerze zrobić sobie jakąś tam rozgrzeweczkę delikatną, iść na taki stadion i zacząć biegać. I wracając na rowerze można się delikatnie schłodzić i można to po-, potraktować w formie takiej zakładki. Jeżeli ktoś na przykład uprawia duatlon czy triatlon. No, wiecie, teraz to wymyśliłem. Hm, nie takie głupie. No i na pewno w tych butach pokusiłbym się o wystartowanie w duatlonie crossowym, czyli po lesie. Bo wtedy nie marnowałbym czasu na e, zmienianie obuwia. Tam raczej dystanse nie są jakieś za długie, więc każda sekunda się liczy. A tutaj zakładamy but, biegniemy w nim, bierzemy, jedziemy i z powrotem biegniemy. Więc chyba spoko opcja. Oczywiście jakby ktoś wpadł na pomysł, że do triatlonu też, to nie, chyba do triatlonu nie. To chyba bym odradził, ale to sami stwierdźcie. Nie będę robił testu biegowego, bo już nie chce mi się w tym sezonie biegać, bo to nie ma sensu. W żadnym triatlonie nie wystartuję. W duatlonie jakby się jakiś pojawił, to może, może bym się pokusił, bo jak widać, no jak może widzieliście na którymś filmiku, nie biegam tak najgorzej, mimo że nie biegam, więc jeszcze chwilę pojeżdżę i zaraz czas na podsumowanie dzisiejszej jazdy na rowerze w butach do spinningu. Dobra, zaraz znajdę jakąś fajną miejscówkę i już na spokojnie pogadam. Piachy, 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 kurde, wszędzie te piachy. Jezu, gałęzie. Jakby nie było łatwiejszych dróg. Na spokojnie sobie jadę, żeby się nie zasapać. Oho, no z kamerą to raczej chyba nie. Ale zobaczymy. O.
O. Jadę tak szybko, że aż aktywność się spauzowała. Dobra, i mi się wydaje, że dzisiaj tutaj będzie spoko. Cisza, spokój, ładny widok. Jeszcze by było gdzie siąść można. O, chyba tam jest. O, załączy mi się segment. A ja w nim nie biorę udziału. Dobra, minęła godzinka. Ech, pobrudziły się. Nowe buciki, kurde. Nowe, amerykańskie. Z Wisconsin. Chyba. Albo z Chin. No i dobra, czas sobie podsumować, czy but do wszystkiego jest do niczego. Ja go kupiłem z myślą o czystej rekreacji, bo w tym roku się nie ścigam i normalnie pewnie bym kupił sobie jakieś foraje, ale że głównie rowerem tym, jakim tam widać, czyli góralem, to dojeżdżam sobie do pracy i na wycieczki z moim synkiem. A że moje buty na rzepy troszkę się już zaczęły uszkadzać, bo rzepy odmawiają posłuszeństwa, więc stwierdziłem, że kupię coś na boa. Tyk. I powiem tak, że do rekreacji jak najbardziej się sprawdza. Większość butów rowerowych do rekreacji i tak są w miarę twarde, więc nie do końca się dobrze w nich chodzi. A tu wręcz przeciwnie. Ten but jest naprawdę giętki. I wydawałoby się, że jak jest giętki, to nie może być rowerowy. No ale wcale tak nie jest, bo mimo tego, że ta podeszwa też jest tutaj jakaś taka mięciutka, to jakoś nie czuć, żeby ten blok S P D się wbijał. Wbija się on wyłącznie na jakichś tam nierównościach podczas chodzenia, więc tak jak już mówiłem, na kocich łbach. Póki co tam na razie zauważyłem, tak to nie ma pro- żadnego problemu. No więc jeżeli ktoś ma rower górski, gravelowy i chce jeździć, na przykład zwiedzać jakieś fajne rzeczy, gdzieś stawiać rower, gdzieś chodzić po, nie wiem, sklepach, zamkach, gdzieś tylko się da, to jest jak dla mnie to but idealny, bo nadaje się on do jeżdżenia, do chodzenia, troszkę do biegania, tak jak już mówiłem. Ciekawe jak z jego żywotnością, no ale tak jak już mówiłem, Bontrager robi dobre rzeczy, troszkę droższe, ale no jakościowo dobre i nie ma problemu później z gwarancją. Bo jak mi się gdzieś tam coś wyrwie, urwie, to zdjęcie wysyłamy do Wisconsin. Wisconsin akceptują, przesyłają nowy but. Więc chyba dobrze podchodzą do tematu. Jeżeli się rozwali po jakimś czasie, to na pewno to wspomnę na swoim kanale, ale myślę, że to nie będzie prędko, więc nie czekajcie. No i ten but mogę śmiało polecić. Dla osób rekreacyjnych. Do ścigania się W M T B może bym za-, zaryzykował, bo jak widzieliście, jeździłem dzisiaj trochę w cięższym terenie, trochę tam poświrowałem coś, że umiem jeździć na rowerze górskim, ale nie umiem, bo moja technika jest słaba. Choć nie jest taka słaba, jak myślałem, ale mogłaby być lepsza. Dlatego póki co nie ścigam się w M T B. No i szkoda mi czasu na to, bo jak sobie pomyślę, że mam jechać jakieś sto dwieście kilometrów i na rowerze pojeździć czterdzieści, pięćdziesiąt, max sześćdziesiąt kilometrów, to mi się nie chce. Wolę sobie pojechać gdzieś rowerem szosowym i sobie wrócić, albo nie wrócić, albo wrócić z żoną. No co do roweru szosowego, no to no chyba nie polecam typowo. Niektórzy jeżdżą, e, w zwykłych właśnie blokach M T B czy na rowerze szosowym. No można, da się, ale no ten but raczej tutaj bym chyba już nie polecił w tym przypadku. No to już chyba, że naprawdę już mega rekreacja, no ale szosa się wiąże z tym, że raczej służy do szybszej jazdy i to tak, no to chyba bym nie, nie, nie polecił. No, nie poleciłbym. Tam jakaś buteleczka leży. Tam widzę jakieś worki na śmieci. No to jak już jestem, a w ogóle są akcje ostatnio, że się czyści las, więc ach, skorzystam i tu widzę jakieś worki na śmieci, więc dorzucę tą buteleczkę. Choć mógłbym zabrać, to bym miał pięćdziesiąt groszy do przodu, ale już bez przesady. W ogóle ta skarpa, ja ją kojarzę z młodzieńczych lat, z tego względu, że jak byłem młody i głupi, to ćwiczyłem parkour, czy coś tam w tym stylu. I to był dobry motyw, żeby sobie wziąć, wyskoczyć i zrobić salto, bo upadek, jak nawet coś nie wyszło, to nie było tragedii. No, dzisiaj też nie było tragedii, ale salta już nie zrobię. Już jest człowiek stary i wydygany. Nieraz się człowiek połamał, narobił sobie krzywdy, a wiadomo, teraz praca, żona, dziecko, rower. Szkoda by było się pchać w gips, nie? Dobra, no i tyle. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Jeżeli szukał dobrego butu do rekreacji, to sobie go zakupi. Bo jeżeli ktoś szukał butu do rekreacji, to jest dobry w tym kierunku. A piszcie przy okazji w komentarzach, z jakich butów wy korzystacie do tego typu rzeczy. Może nie tylko ten jest taki dobry, ale z tego co patrzyłem, wszystkie zawsze były jakieś takie twardsze, czy na jakiejś tam podeszwie Vibram, czy tym podobne, ale zawsze wszystkie były takie sztywniejsze. A ten jest fajny, miękki. Z tej pięknej miejscóweczki już kończę. Lecę do domu i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!
No proszę, są i krówki, a do domu mam jakieś dwa kilometry. Więc jak coś mogę na upartego wydoić do bidonu i uciekać do domu. <laughs> Gorzej jakby się okazało, że to są byki. To bym sobie wydoił. Dobra, niestety koma nie ma. Wyrównałem swój wynik, czyli trzydzieści osiem sekund i jestem nadal drugi. Jak na rower aluminiowy na podstawowych kołach, buty do spinningu, to nie było źle. Dobra, kończę już. Hej.